Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcineczku z gry Tony Hawk American Wasteland. I jedziemy sobie do skate ośrodka, zobaczyć, co mamy. Aha, nic. Dobra, mamy coś.
Hey, man, get off him! What are you doing? Iggy, what's going on?
What do you think? I'm getting busted. Thanks to you.
What, me? What did I have to do with this?
I've been living on the DL here. No one knew about me. No one knew I was around. Until that. Looks like somehow word got out that I am around.
Back off, kid, or you can both finish your little chit-chat downtown.
There wasn't anything you could do?
No. Oh, I'm such a freaking idiot! What was he wanted for anyway?
You mean what wasn't he wanted for? Parking tickets, bar fights, you name it. The guy's a walking rap sheet.
I know who you are.
Thanks. You probably recognize me from winning AmJam. My first fan.
No, you're the dumbass who got Iggy thrown in jail. I hate you!
Oh, what the? Okay. Now I feel stupid.
Hey, I just thought of something. The Z-Boys. Iggy used to ride with them when he was younger.
Are you serious? Man, he really was a legend.
They're the only people I know Iggy's ever hung out with besides us. Now, this is a total shot in the dark, but word is Tony Alva still hangs out near Dogtown. You find him, maybe he can help Iggy out.
I got nothing else to lose. How do I get to Dogtown?
The fastest way I know is through the parking garage on the west side of Beverly Hills. And be careful out there. That little girl may have friends.
I mam czegoś szukać znowu, tak? Okej, albo kogoś. No dobra, to poszukamy. Coś tam mówiło o Beverly Hills. Pojedziemy furką. Coś tam mówiło o centrum też chyba? Dobra, jest jakaś gwiazdka. To jedziemy sobie do niej. Fyk i fyk i fyk. Tutaj jest jakaś akcja policyjna w ogóle. To tam? Nie.
Dude, do you know a way to get past these friggin' cops? They won't let me in the parking garage.
I know who you are.
You do?
Yes, you are the poster boy for corporate America, the everyman for a generation of slaves with white collars. Advertising has you chasing the American dream. Think for yourself. Don't let the television think for you.
Man, what are you talking about?
The first step of the skate club initiation is to denounce the corporate infidels that plague your mind.
Okay, I hereby denounce the plague of infidels. What's the second step?
Tricking all these objects before my stopwatch hits zero.
Oh, go.
If you can do that, I'll take you to the third step.
Wykonaj dwie na wszystkich?
Ale ich jest dużo. O matko. Jak mi to nie wyjdzie też. Pyk, pyk, pyk. Aha, jeszcze do sklepu po drodze, tak? Nie, dobra, to zadanie było proste. A czy wszystkie są proste, tylko że ja tak nupczę. Czyżby na dachu? Nie, nie, <laughs> nie na dachu. Gdzieś na dole jest. No złaź. Tu jest.
The skate club has a few basic rules you must follow. First rule is that you cannot mention our existence.
What did you do with my clothes?
Rule number 2, no shirt, no shoes.
Oh, that is so weak, man. I was just starting to break those shoes in.
Material possessions are an extension of corporate mind control. The third step of the skate club initiation is to master the art of flatland. While in a manual, do the flatland tricks I call out.
O kurcze. To już widzę, że będą schody. Kasper jakiś. Fyk, fyk, stanie na rękach jeszcze. Dużo ma tych zadań w sumie. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. 10 sekund zostało. O, prawie gleba i ostatnie dwa triki. Ej, no nie, to ostatni trik mi został i mi nie zaliczyło. Dlaczego? Przecież dobrze wszystko zrobiłem. Co oni gadają? No i udało się, ale jest problem. W tej wersji mi po prostu nie zaliczało stania na rękach na desce w tej misji. Mam nadzieję, że ten problem się nie pojawi w przyszłości. No ale musiałem ogólnie czekać, aż nie będzie tej stójki na rękach w misji. Także z 4 razy czy 5 nawet musiałem to iść.
Hey, man, you know how to get past those cops?
The Demolition Committee of Project Wasteland has rigged the perfect distraction.
What's Project Wasteland?
A skate club operation that targets large-scale corporations in the area. We're going after this high-dollar hotel.
Follow us!
Ej, wolniej. Jakie oni w ogóle triki po drodze wykonują, nie?
Here's the plan. We've rigged these beams to fall when they get lipped on. What are you waiting for? Time is running out.
No właśnie, i nie dokończyłem, ale to zaraz dokończę, bo jestem w trakcie misji.
Nice job. Now hit the middle beam and Project Wasteland will begin.
Na drugiej czerwonej. A gdzie jest druga czerwona, mi powiedzcie jeszcze. A. No nie, za krótko o 300 sekundy. Teraz dobrze.
What the hell? It didn't break!
That was just a test. To bring this down, lip the beam again, then do the tricks I yell out.
Na drugiej, dobra, na drugiej i potem triki robić, które mi powie. Czyli jakie? Taki trik i... To, spóźniłem się. Dobra, ale na szczęście nie trzeba tego robić w jednym kombosie. Tu damy radę. Dlaczego? Tak się rozgania policję. Je, udało się. I co, możemy już tam iść. Ale ogólnie to w tamtej misji nie było nic mojej winy, bo nawet pisałem w Google i niektóre osoby też tak mają, że im po prostu nie działa to w polskiej wersji. To stanie na rękach. No i mi też to nie działało, ale na szczęście poczekałem. Była misja bez tego stania na rękach i musiałem to zrobić, czekać 4-5 razy z rzędu to wykonywać. Dobrze, i wygląda na to, że będziemy mieli coś odblokowanego kolejnego.
Well, you've made it this far.
Yeah? What other easy challenges you got for me?
All right, Mr. Hotshot. We've got a challenge for you. Let's see if you can beat the skate club's best flatlanders. First up, Ralph. See if you can outscore him using just flatland.
O! Ty, on nie... To nie jest takie kurcze wcale proste. Ale udało się.
<laughs> Impressive.
That guy was a punk. See the best you got?
You think I'd waste our best guy on you? Get a grip. Next up is Josh. He's a more seasoned challenger.
O, dobra, ląduję, bo jeszcze to schrzanie. Ale z kolejnym już nie będzie tak łatwo chyba. Jeżeli jest jakiś kolejny. O kurczę, jeszcze upadki, już mnie wyprzedza, ale może się uda i nie będziemy musieli nic powtarzać. Udało się.
Maybe I've underestimated you. It's time for you to face the man himself.
Oh, hell no. Daewon Song? He is the man.
O!
I wish these skate club guys would stop begging me to do their dirty work for them. This is the last time. I'm sick of being trotted out like some damn show pony each time one of you lose a flatland battle.
Just do it. Crush this guy and stand beside us one last time.
Hey kid, I'm gonna let you win. Just try to make it look competitive.
No nie. Z tym to przecież na pewno nie wygram. Ale słyszycie pewnie klikanie, ile on ma już 16 tysięcy punktów. Dobra, ląduję to, żeby nie... No faktycznie, ty, dobry jest. Lepszy niż myślałem. A ja jeszcze z tymi upadkami swoimi podczas kombosów to nie jest dobrze. Dobra, ląduję, żeby nic nie schrzanić. Znowu muszę wylądować. Jeszcze troszkę sobie musimy nabić, żeby mieć zabezpieczenie. Dobra, myślę, że to spokojnie wystarczy. Zapiszemy sobie grę oczywiście, żeby nic się nie straciło, bo wiadomo. Okej. No i co my tu mamy? Misje zrobione. Lecimy do tej szalonej windy. Gdzie wyjedziemy? Już nie pamiętam, gdzie to było. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Santa Monica.
Hey, locals only, chump.
Get off my back. I'm just here to see Alva.
Wait a minute. Are you the skater putting together the skate ranch with Iggy?
Yeah? Why?
I heard about you. Look, it's hard to see Tony. You have to impress his posse first. Then they might let you see him.
Oh, great.
You'll do fine. Be on the lookout for cool skate ranch pieces, too. They're all around Santa Monica. See ya!
Nara. No i mamy to miasto, mamy mnóstwo misji. Mnóstwo, mnóstwo. A ja nie wiem, czy w skate ośrodku jeszcze czegoś nie ma. Gdzie tu jest transport? Miejsko-publiczno... Rower tam jest. Tam jest spray, tam jest nic. Ej kurczę, czyżby tu nie było autobusu? Niemożliwe. Chcę jeszcze sobie skoczyć do skate ośrodka. A tu jest autobus, okej. Skoczę jeszcze sobie do skate ośrodka zobaczyć.
Czy tam nie mam jakiejś misji do zrobienia? Ale podejrzewam, że chyba nie ma. Kurczę, znowu trzeba taki kawał tam jechać. Mógłby tu być jakiś skrót. Także ogólnie no to Santa Monica sobie ogarniemy w następnym odcinku. Chyba. No, tak zrobimy. W następnym odcinku do Santa Monica wbijamy już. I robimy tam zadania. A w tym odcineczku jeszcze sobie skończymy tutaj. Bo tutaj mamy parę zadań w ośrodku.
They needed a place to dump these building chunks? We told them, dump it at the ranch.
Przynajmniej mi się teraz ładnie świeci i wiem, na czym mam robić.
I don't even know if it's skatable. Let's see if you can rock a huge combo.
No problem. Ile tego kombosa mam zrobić w ogóle? O, już, okej. No to jak widzicie, w tym odcinku już mi trochę lepiej idzie niż w poprzednim. Nie ma tu już żadnych gwiazdek. Au. Ja bym tutaj ogólnie jeszcze sobie jakiegoś siana zarobił, co wy na to? W tym odcineczku. Zanim pójdziemy na Santa Monikę, a tutaj jest pusta przestrzeń. W centrum. Pojedziemy sobie do centrum, tam zrobimy może jakieś poboczne misje jeszcze. Tutaj z żulem na przykład jedna misja. Tylko on jest chyba na dachu, a nie jest tutaj.
What's up, skater? Yo, King Skateboard. Think you're pretty good, huh? Let's see. Let's start easy. Get into the trick I asked for and then hit all the variations for some moolah.
Lip triki. A lip to był ten. Ale co to był lip? Chyba to, że się chwytam tego, tak? Tak jest. O Jezus, ale się normalnie... Nie wiem co. Robimy te triki, bo wiocha. Dlaczego? Ej, ja nie wiem, proszę państwa. Czasami mówi, że spudłowałem, a dobrze wykonuję. A to najlepsze, nawet jak się wywróciłem, to mi zaliczyło. Dobra, i ostatni. O, spudłowałem. <laughs> 12 sekund, no nie, jak misji u żula nie zrobię, to będzie straszna wiocha. Dobra, dawać mi tego ostatniego.
Way to go!
Udało się na szczęście.
Here's some cash. Find me later to do more challenges if you want to earn some more.
Dał mi tylko 25 dolarów, bardzo mało. O co, jeszcze jedno, musimy tutaj mieć więcej hajsu na różne rzeczy. Trzeba jakieś rzeczy w sklepie kupić też, co nie? I gdzie on jest? No teraz to już jest na górze.
Cześć, żulu.
What's up, skater? Good to see you again today. The skateboard star is back for more. Let's test your consistency. I'll keep it easy for now. Nail the tricks I call out. Pull off all of them and you can have this money.
Przerąbane, że żul mi daje normalnie kasę za triki. To jest szaleństwo. Chciałbym tak, żeby w realnym życiu było.
Way to go! Here's some cash. Find me later to do more challenges if you want to earn some more.
No i znowu 25. Ja chciałem większą forsę, a nie mniejszą. Albo taką samą. O, śmietnik. Dobra. Albo zrobimy sobie jeszcze jedną misję u tego żula. Dobrze się u niego kasę zbiera. Tu jest nawet dwóch żuli.
Hey, Skate Rat. So you want to test your skills? Let's see what kind of combos you can do. I'll start off pretty easy. Pull off an easy high combo and you can get some cash.
Ile tego kombosa? O kurczę. Ale tak się zastanawiam, czemu takie małe te? Aha, może na trudnym by było więcej. Mogłem dać na trudny, ale no ciężko. Ciężko na trudnym, jak widzicie, że ta kariera nie idzie tak super, jakbym tego chciał. O, już, dobra.
Way to go! Here's some cash. Find me later to do more challenges if you want to earn some more.
Za większą forsę, a nie znowu za 25. Dobrze, to sobie jeszcze... A, awaria mała na koniec. Super. Klikło mi się. Zapiszę sobie grę. I kończymy sobie ten odcineczek. Zapraszam do następnego, gdzie będzie Santa Monica. I może trochę mniej upadków. No i zasubskrybujcie, oceniajcie za te wszystkie gleby, które tu były. No to musi być łapka w górę. Dobra. Dzięki za oglądanie i elo.